Elo! Cześć, cześć, Nalepa jestem, cześć, siema, siema. Witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku i pewnie zapytacie,
Kurde, Kamil na plecon, na lepson.
co ty robisz? Co to jest za odcinek? Przecież gdzie jest jakiś porządny odcinek? Czekam od dwóch tygodni Nalepa na jakiś poradnik, a ty się opier... Niszkasz! Gdzie jest, kurczę, jakiś poradnik z Photoshopa? Powiem wam tak, jestem leciutko wnerwiony, ale to tak leciutko, leciutko, naprawdę. Wiecie dlaczego? Ponieważ... A w sumie wiecie co, macie tu screenshota od X-Komu. Oznacza to, że przez najbliższy miesiąc wydaje mi się, że komputera nie będzie. Możecie w komentarzach napisać <sighs> komputer wraca z Warszawy, bo wydaje mi się, że teraz z Częstochowy poleciał do Warszawy, do siedziby X-Komu, yy, do siedziby Be Quieta, ale to moje przeczucia takie. Yy, I słuchajcie, widzicie tu przede mną jakąś paczkę z cyfrowe kropka p l. Pamiętacie może taki odcinek pod tytułem Jak wybić się na YouTubie i tam mówiłem w czwartym chyba punkcie, że warto też rozwijać jakość swoich filmów. Jeżeli coś tam z tego zarabiamy czy coś, to warto to jakoś przeznaczać, in... inwestować. O, inwestować w lepszą jakąś jakość i tak dalej, i tak dalej. Jest GoPro na aparat, jest to naprawdę mega, mega superancka jakość. Jeżeli również chcecie jakieś zniżki na aparaty GoPro i tak dalej, polecam wam również stronę cyfrowe kropka p l. Nie jest to żadna reklama, bo nie zapłacili mi za to, ani nie mam z nimi żadnej współpracy, ale do dnia dzisiejszego wszystko, co właśnie kupuję do nagrywania, to właśnie zamawiam ze stronki cyfrowe kropka p l. Jest tam naprawdę bardzo dużo różnych elementów, dużo właśnie różnych urządzeń i na tej stronie również jest coś takiego przy przechodzeniu do koszyka albo przy zamawianiu tego jest właśnie taka opcja zapytaj o zniżkę czy coś takiego i polecam wam właśnie spróbować e, swoich szans, bo ja nawet nie podając tam żadnych informacji, że mam kanał na YouTubie czy coś, to bez problemu właśnie dali mi bardzo dużo zniżek na różne właśnie zestawy, na przykład jak kupowałem aparat i różne takie inne rzeczy. Tak też w dniu dzisiejszym właśnie ja również zainwestowałem w taką kwotę, jaką też widzicie po tytule, a jest to naprawdę jakiś taki elemencik. Jest on droższy od mojego aparatu trzy razy, ale to zobaczycie na filmie, e, trzy albo cztery nawet. Oczywiście pozdrawiam moich nowych wspierających, czyli Kamos oraz K N S X, jak dobrze pamiętam i dobrze chyba przeczytałem. Tak, K N S X, który wykupił super nalepkę, dziękuję ci bardzo serdecznie, K N S. No i co, jak widzicie tutaj właśnie paczkę, e, otworzymy sobie na dzisiejszym e, na dzisiejszym, na dzisiejszym odcinku paczkę właśnie z cyfrowe kropka p l, czyli z firmy, którą też również na tym filmie wam polecałem, bo możecie u nich e, postarać się również o jakąś zniżkę i tak dalej. Także jeżeli coś chcecie filmowego kupić, to naprawdę was do nich zapraszam. No i na dzisiejszym filmie oczywiście porównamy sobie jakość e, nagrywania, już wam zdradzę, że to jest właśnie do nagrywania i polepszę po prostu jakość filmów. Mm, nie lubię ogólnie totalnie wszystkich tych unboxingów, bo zawsze jest możliwość pokazania adresu, ale mam nadzieję, że adres jest dopiero tu ukryty. Także no nie lubię takich tak paczek, znaczy unboxingów w sumie tak. No ale dobra. Słuchajcie, oczywiście tutaj pojawiają się fanarciki, które dla mnie wykonujecie. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że bierzecie w tym udział, że macie takie chęci i tak dalej. Jeżeli ktoś oczywiście również chciałby wysłać e, swojego fanarta, żeby się pojawił w kolejnym odcinku. Wystarczy go właśnie wysłać na tego maila, czyli fanart kropka nalepa małpa gmail kropka com. I teraz jeszcze jedna ważna informacja przed tym, jak otworzę. Ja wiem, że wstępy to robię masakrycznie długie i nie wiem, czy ktoś taki też jest na YouTubie, który tak robi masakrycznie długie wstępy. Póki nie wróci komputer, no niestety filmy będą... Będę się starał robić je ciekawe, ale niestety no bez komputera będzie ciężko. Albo znajdę jakąś osobę, która również będzie mi pomagać i będzie po prostu ona to nagrywać z komputera, a ja jej po prostu powiem co i jak. Albo też yy, jakiś poradnik mobilny zacznę nagrywać, zobaczymy. Ale na chwilę obecną mam jeszcze takie trzy małe pomysły na filmy, czyli przyszły tydzień mam jakby z głowy. Jak widzicie, ten filmik jest z weekend, także w poniedziałek będzie właśnie film z oceniania kanałów. Później obserwujcie kartę społeczność, ponieważ będzie coś, będą dwa posty, które będą związane z kolejnymi dwoma odcinkami. Jeżeli chcecie się właśnie na nich pojawić, to obserwujcie kartę społeczność, bo tam się więcej dowiecie. A my już otwieramy, wyjmuję nożyczki ze szkoły, bo dawno ich nie używałem, więc pomyślałem, to jest odpowiedni moment, żeby to użyć. Dobra, czekajcie, ja sobie może stąd ją otworzę, gdzie jest adres. Momencik. Kurde, Nalepa, jak ty się potniesz, to to będzie... Zgaduję, że jeszcze tak za bardzo nikt nie wie. Może macie przypuszczenia, co to może być, ale za bardzo pewnie nie wiecie. A, trzeba tak zdać. To trzeba było tak od razu. O kurde. Uff, o. Obetniemy tu? Dobra. Mamy naszą paczkę, w sensie... O, proszę bardzo. Wy zobaczycie jako pierwsi. Mamy tu, zgaduję, papier, prawda? I nie wiem, czy to już tutaj się pojawiło, chyba tak. Jest tutaj, jak dobrze pamiętam, obiektyw. Taki wielki obiektyw, taki bardzo wielki obiektyw, taki mega wielki obiektyw. I mam jakąś formularz zwrotu, no dobrze. Dobrze, że to się nagrywa. Będą jakieś dowody. Dobra, ogólnie specjalnie tutaj przeniosłem cały stół i tak dalej, bo zawsze w tym miejscu to nagrywam, wszystkie moje filmy. Kurde, lipa będzie, jak troszeczkę nie będzie pasować, ale teoretycznie powinien. Dobra, mamy tutaj obiektyw z Panasonica. Jest to model H X tysiąc dwadzieścia pięć, dziesięć dwadzieścia pięć milimetrów, światło jeden przecinek siedem, czyli długi, ciężki, ale bardzo przyjemny i szeroki. Utwórzmy sobie go może. Teraz oczywiście zobaczymy e, porównanie jakości od tego obiektywu, którym aktualnie nagrywam, od właśnie tego obiektywu, który tutaj posiadam. Ogólnie pewnie zapytacie, po, jaki ja obiektyw używam na przykład do live'ów, bo ostatni live też był taki, że było takie wielkie, wielkie rozmazanie poza mną i naprawdę fajna była jakość. No to właśnie tamten obiektyw jest też spoko, tylko że... Tylko problem w tym jest taki, że aparat musi być ode mnie oddalony naprawdę, naprawdę bardzo daleko. Tak, nie wiem, dwa trzy metry. No i ciężko mi jest włączyć, później się odsunąć, żeby autofokus załapał i tak dalej. Były kiedyś takie problemy na Kamil Nalepie, na moich pierwszych y, filmach. Dlatego postanowiłem zakupić taki oto obiektyw, który właśnie wszyscy razem teraz zobaczymy. Oczywiście polecam wam tą stronkę, jeżeli byście chcieli tam coś zamówić. Nie to, że mi zapłacili czy coś, bo nie mam żadnej, żadnej, kompletnie żadnej współpracy z nikim. O kurde.
<clears throat> Nie, może to jest to. Ile to waży? Ej, ale będę robić bice na, <laughs> na wakacje. No dobrze. No to mamy tutaj jakby tak... Chciałem już to wyrzucić. Mamy tu jakby taki syf się zrobił, ale najważniejszą rzeczą jest to i jest to. Jeszcze to otwórzmy, dobra? Jeszcze to otwórzmy, zobaczmy, co tutaj się znajduje. Mamy tutaj przeciwsłoneczne, jak dobrze pamiętam, i mamy tu jakąś osłonkę, znaczy osłonkę, pokrowiec, może tak, do przechowywania oraz, co najważniejsze, przetransporto-, przetransportowywania tego obiektywu. A otwórzmy, niech, niech będzie, jak już ten, to ten. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich unboxingów. Ja jakoś nie chcę tego nagrywać, że wiecie, a nie wiem, chcę wam coś pokazać czy coś, tylko bardziej po prostu, że nie mam co nagrywać za bardzo. A chciałem też jakiś film, który rozpędzi wszystkie kolejne filmy i wam powiedzieć, że ocenianie na przykład będzie później, później będą inne informacje i tak dalej. No co ja innego ciekawego mogę zrobić na filmie? No mogę jakieś tam nagrywać filmy, jak e, dodać tapetę na komputer, jak y, włączyć komputer i tak dalej, no ale to totalnie nie ma sensu i nie jest bardzo, nie jest w ogóle ciekawe, o kurde, nie jest w ogóle ciekawe, a to wygląda tak. Ej, to jest ogromne, patrzcie, w porównaniu do mojego telefonu, to to jest ogromne totalnie. Ja pierdzielę. Zaraz wam w ogóle pokażę, przejdę na obraz z telefonu e, i pokażę wam, jak wygląda aktualnie mój aparat, e, a jak będzie wyglądać z tym. Tylko ja sobie to założę, bo to oczywiście bardziej, ja, bo to oczywiście bardziej powoduje taki profesjonalizm. Ja, dobra. Coś czuję, że to może być naprawdę bardzo, bardzo teraz dobra jakość filmów. Także przeniesiemy się teraz na mój telefon. Mam gdzieś tutaj, o właśnie, coś takiego e, i zaraz się widzimy. No dobrze, nie wiem, jaka jest aktualnie jakość e, i dźwięku, i w ogóle wizualna. Jest to aparat, którym do dnia dzisiejszego nagrywam. Jest to aparat Lumix G osiemdziesiąt z y, obiektywem dwanaście sześćdziesiąt, czyli takim, który jest od razu przy zakupie aparatu. Wygląda on tak, tak się prezentuje. Jest to taki, taki aparat, taki mini cudo. Jestem ciekaw, jak po założeniu tego będzie wyglądać taki sprzęt, bo ta rzecz jest warta tak około trzy razy więcej niż cały ten zestaw w sumie. E, pff. Cena samego aparatu bez tego obiektywu, e, czyli jakby odkręcimy to i to wszystko, to tak zwane body, kosztuje aktualnie chyba dwa i pół tysiąca, także w porównaniu do ośmiu, no to cztery, tak mniej więcej. Dobra, odkręćmy sobie i załóżmy to i zobaczymy, jakie jest, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma obiektywami. W ogóle to się tak ciężko zakłada, ale dobra.
Kurde, pierwsze wejście, jakby to, jakby to powiedzieć. No i powiem wam, cholerstwo jest bardzo ciężkie, bardzo ciężkie, bardziej się tak trzyma teraz niż tak, bo tu mi wywali ten bagnet cały, ale kurde, różnica teraz w wyglądzie i w ogóle, czekajcie, ja sobie <clears throat> zakry... Tak, to jest czołg, no. No, musicie mi przyznać, w wyglądzie, no to to jest naprawdę coś... Teraz ten sprzęt wygląda naprawdę totalnie, totalnie inaczej i wydaje mi się, że to jest też naprawdę duży, duży przykład tego, że wszystko, co dzięki wam osiągam, jest właśnie przeznaczone na sprzęt. I polecam wam każdemu takie coś zrobić, bo ja sam zaczynając moją całą karierę na YouTubie, jak miałem dziesięć lat, nie wiedziałem, że naprawdę coś takiego osiągnę, ja nie wiedziałem, że nawet aparat jakiś będę mieć, a tu kurde, proszę bardzo, sprzęt normalnie nie z tej ziemi. Także jeżeli macie swoje pasje, jeżeli chcecie nagrywać, no to oczywiście was bardzo, bardzo serdecznie do tego zachęcam. A ja teraz odsunę i włączę aparat, włączę nagrywanie i pokażę wam jakość właśnie z tego aparatu. Okej, tu mamy zooma, dobra. Okej, teraz jest właśnie nagrywanie z mojego aktualnego teraz obiektywu, który zakupiłem. Nie wiem, czy jest jakaś różnica, czy też nie, ja też pokombinuję oczywiście z tym obiektywem i tak dalej, pouczę się, bo naprawdę ma tutaj ogrom, ogrom wielu funkcji. Eee, tak się on prezentuje, jest naprawdę teraz ciężka machina, będzie bicek robiony na wakacje, widzę. Na pewno jedyna fajna rzecz, jaka jest w tym aparacie, to jest naprawdę bardzo, bardzo jasny ten obiektyw. Jedyna fajna rzecz w tym obiektywie, sorry, nie w aparacie, tylko w obiektywie. Dlatego na pewno w ciemnych miejscach, jak będę coś nagrywać, albo też e, robić zdjęcia, choć zdjęcia jakoś dużo nie robię, no to e, myślę, że naprawdę będzie bardzo fajna jakość. Kurde, już się ręka spociła, no to przejdziemy na drugą. Także myślę, że naprawdę coś może wykombinować się fajnego. No i ogólnie takiego filmu wydaje mi się, że na polskim YouTubie odnośnie tego obiektywu nie było. Czy polecam? Nie mam pojęcia, szczerze, nie wiem. Na razie nie wiem, bym musiał, musiałbym po prostu teraz go podłączyć do komputera, zobaczyć, jak on nagrywa i tak dalej. E, nie wiem, czy w ogóle, bo jeszcze nie jest ten efekt, który chciałem uzyskać z tego obiektywu, także jeszcze muszę się troszeczkę wstrzymać, ale jeżeli chodzi o w ogóle cały wygląd tego sprzętu, no to o wiele, o wiele teraz inaczej to wygląda niż wcześniej. No i co, oczywiście ja bym wam chciał bardzo serdecznie podziękować, bo to dzięki wam jest taki sprzęt i ten rozwój cały mój sprzętowy i kanałowy. To jest akurat dowód tego, że może zakupy robię raz na cztery miesiące, ale są to już takie dobre zakupy. Także jeżeli chcecie zacząć swoją karierę na YouTubie i również osiągać jakieś fajne sukcesy, bo lubicie to robić, to myślę, że naprawdę warto jakieś tam procenty z tych zarobków albo całe, jak w moim przypadku, przeznaczyć właśnie na sprzęty, które mogą wam umożliwić lepsze nagrywanie, lepszą jakość. Jedyne, co jeszcze stoi na mojej przeszkodzie, no to po prostu zakupienie lepszego aparatu, ale to pewnie dopiero w wakacje będzie kolejny taki unboxing, no bo wtedy dopiero wyjdzie, jak dobrze pamiętam, Lumix G H sześć, na którego sobie właśnie tak powolutku zbieram, także Możliwe, że zamienię go, tego aktualnego żwirka, nie wiem jak to nazwać. E, wiecie co, tak jeszcze poza filmem chciałem wam poruszyć taką, taki temat, e, bo pewnie pojawią się komentarze: ej Kamil, a czemu ty za osiem tysięcy nie kupiłeś nowego komputera, e, tylko obiektyw jakiś. Obiektyw ten jest chyba najlepszym, jaki jest możliwy do matryc cztery trzecie, czyli, czyli właśnie do aparatów, które e, produkuje Panasonic, oprócz S jeden H i tak dalej. Jeżeli oczywiście ktoś jest w temacie, no to wie, o co chodzi. Są to takie po prostu malutkie matryce. E, no i słuchajcie, gdybym po prostu dostał wcześniej tego maila, niż zakupiłem ten obiektyw, to możliwe, żebym myślał nad jakimś chwilowym nowym komputerem czy coś, ale no niestety, jakby to powiedzieć, obiektyw kupiłem dwa dni wcześniej i nie przewidziałem tego, nie przewidziałem tego, ale mam nadzieję, że komputer wróci i nie piszcie takich rzeczy. A i słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna e, rzecz. Słuchajcie, nie potrafię robić unboxingów, nigdy nie robiłem jakoś tak dużo tych unboxingów i tak dalej, więc przepraszam, że jakoś mało się na ten temat też wypowiedziałem tego sprzętu, ale no z czasem możliwe, że się przyzwyczaję. A ja tymczasem chciałbym wam bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować i za to wszystko, i za oczywiście oglądanie. Dziękuję wam bardzo serdecznie, jeżeli filmik wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Będzie mi wtedy naprawdę bardzo, bardzo milutko. A ja tymczasem się z wami już chyba żegnam. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia na kolejnym filmie właśnie w poniedziałek z oceniania waszych kanałów. Jeżeli chodzi o maila, na którego możecie wysyłać swoje prace do ocenki, jest to właśnie ten mail, czyli ocenianie kropka nalepa małpa gmail kropka com. A ja się tymczasem z wami żegnam, trzymajcie się, oczywiście czubeczko na koniec. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczonka, trzy, dwa, jeden, trzymajcie się, hejka, cześć!